No widzowie, jak widzicie, za mną jest mój domek, który pokazałem wam w ostatnim odcinku i tak, widzowie, tak, wykończyłem teraz ten domek. On jest cały zrobiony w środku, jest dosłownie przepiękny. To jest najpiękniejszy dom, jaki ja widziałem dosłownie w swoim życiu i nie zgadniecie, kto dzisiaj będzie na ten domek reagował, bo będę reagować, znaczy wy będziecie reagować, bo też nie widzieliście tego domku w środku, ale będzie też reagować moja młodsza siostra, mój młodszy brat, ale zareagował na Kidowicach ktoś jeszcze i pewnie i ty wy już doskonale, widzowie, wiecie, kto to jest. Aha. Zostawcie łapkę i subskrypcję, żeby być oczywiście na bieżąco. Lecimy do dwustu tysięcy subskrypcji, a jak wbijecie dwieście tysięcy subskrypcji, to będzie live. Będziemy sobie grać na żywo na Kidowicach i zrobię nową księgę donatorów, więc jak ktoś będzie chciał wesprzeć i wyśleć donajcika, to będzie zapisane na książce donatorów, która będzie w moim domku. I patrzcie, kto zareagował na ten domek. To jest niesamowite. Patrzcie, mistrz gry napisał całkiem fajny domek i taki uśmieszek. No, nic niestety więcej nie mamy, dam nam tylko taki komentarz, ale to i tak już jest spoko. No a mój domek, moi drodzy widzowie, pozwólcie, że ja was oprowadzę po tej pięknej architekturze, bo ten domek jest cudowny, jest przepiękny, jest najlepszy na świecie. To jest najlepszy domek dosłownie, jaki widzieliście kiedykolwiek, widzowie, w życiu. I nie zwracajcie uwagi na villagerów, bo w moim domku jest ich pełno! Nie wiem dlaczego, ale cały czas wchodzą mi do mojego domku. Dobra, wchodzimy. Zaczynamy. No to mamy takie piękne drzwi. Ja nie wiem, czy już te drzwi były. Chyba były. Chyba coś takiego już było, nie pamiętam. W każdym razie, jak wejdziemy, mamy salon! Mamy genialny salon. Tutaj mamy taki dywan. Mamy tutaj taką piękną sofę. Naprawdę te itemy robi się tak łatwo. Wystarczy trochę drewna i trochę wełny i macie taką kozacką sofę. To jest super. Mamy stolik taki piękny, kolorystyczny i w ogóle właśnie zmieniłem jedną rzecz. Muszę wam to powiedzieć i pokazać, bo teraz na ścianach tutaj jest takie białe, taki biały pasek i nie jest już cobblestone, bo wczoraj był jeszcze cobblestone tutaj, te po prostu, o, nawet tutaj jeszcze zostało, jak zmieniałem, ale dałem to zielone, bo teraz wydaje mi się, że ten domek jest taki bardziej jasny, taki przejrzysty, miły. Bardziej mi się podoba, a chyba o to w tym wszystkim chodzi, mam nadzieję, widzowie, że wam też. Dobra, wchodzimy do środeczka i zobaczcie to. Wejdziemy tutaj i mamy takie piękne bookshelfy. Nie było łatwo to zdobyć, ale na szczęście niedaleko w tamtym miejscu jest złoże po prostu sugarcane'a, więc już papier to jest już na porządku dziennym w naszej wiosce. Mamy również takie tutaj eleganckie gabinety, tylko właśnie nie wiem dlaczego, ale niszczy się ten trofeum creepera, które też bardzo łatwo się robi. Wystarczy dać trochę kości i trochę dusta, tego co wypada z creeperów, i takie trofeum się robi. I tam troszkę drewna jeszcze. Tutaj telewizor O L E D, który działa, no niestety gra tylko ciągle jeden ekran, ale jest bardzo fajny. P S pięć, takie dodatkowe. Tutaj mamy takie eleganckie e, drzewka, jakieś tam takie roślinki. No a tutaj to właśnie e, chyba już było, chyba coś takiego tam wam pokazywałem. No i kuchnia, tak? Kuchnia, mamy tutaj kosz, który faktycznie działa. Jeżeli wrzucimy sobie tutaj na przykład dirta, I wyrzucimy, tego nie ma! I nie da się go już odzyskać, totalnie nie! E, tutaj jest lodówka, w której też można przechowywać na przykład trochę jedzenia albo czegoś, a tutaj mamy jakiś piecyk, gdzie można sobie również coś przepalić. Tutaj kolejne miejsce na przechowywanie takich przedmiotów, więc ja skrzynek mam tutaj mało, ale rzeczy, gdzie mogę trzymać jakieś przedmioty, książki czy cokolwiek, jest naprawdę sporo. No i tak wygląda salon. Aha, napiszcie w komentarzu, czy salon wam się podoba, a my lecimy dalej. Takie schody tutaj są zrobione, piękne, eleganckie. Tutaj jeszcze takie e, e, okienko, gdzie można sobie coś podejrzeć. Na przykład tam jest werka w swoim domku, ale na razie tam jeszcze nie idziemy. Patrzcie, wchodzimy schodami i pyk! Tutaj jest mój gaming room! Miejsce, gdzie nagrywam dla was filmy, tak jest! E, tutaj może się wydawać, że jest trochę pusto, ale naprawdę kompletnie nie miałem pomysłu na ten pokój i chciałem sobie zrobić gaming room. No i mam profesjonalny gaming room. <laughs> No i tak, tutaj mamy wyjście, mamy książki, jakieś tutaj kwiatki, stąd można wyjść i właśnie wszędzie dałem coś takiego, żeby nie wypaść przypadkiem z domku, bądź żeby mi tutaj nie weszły jakieś potwory w nocy. Aha, trzeba uważać. Tutaj jak sobie usiądziemy, to jest mój profesjonalny gaming room stanowisko, którego nie powstydziłby się nawet Borowski, bo zobaczcie, trzy monitory, mikrofon, klawiatura, która zmienia kolor! I w dodatku, e, jak się przytrzyma chyba jakiś klawisz, o właśnie, to ona zmienia kolor. Mamy kubek, mamy tutaj lampy, aparat i mój komputer, tak jest. A tutaj trzy obrazy budżetowo, bo nie wiedziałem, co tutaj w sumie innego dać i na razie takie biedne przedmioty tutaj na e, takiej półeczce, szafeczce. Za moim komputerem jest taka szafeczka, gdzie mam jakieś takie dodatkowe przedmioty, takie jak zegar, jakieś karty, tutaj piłka do koszykówki, globus i gitary, takie dwie kozackie, a tutaj taki piękny widok z mojego okna, tak jest, no. Mi się to akurat mega podoba, bo wygląda to bardzo fajnie i jakbym nagrywał dla was film właśnie z Minecrafta, to takie tło byście mieli fajne, to by było super! No ale niestety, no, w Minecrafcie nie da się chyba na razie nagrywać filmów. W każdym razie idziemy dalej, bo teraz jest ostatnie piętro. Dodałem tutaj takie krzaczki, w ogóle tak mi się ten domek podoba, on jest tak ładnie zrobiony, nie wytrzymam, jest tak kolorowy, jest tak cudowny, że no nie mogę wytrzymać. E, powiększyłem drabinkę, bo była jedna, teraz są dwie, no i jest się łatwiej wchodzi i mamy, proszę państwa, sypialnię, w której nawet wieśniak siedzi przy moim mini stanowisku. E, tutaj mamy kwiatki, mamy takie dwa armor standy, gdzie można sobie dać swoją zbroję, no ja niestety jej nie będę na razie odkładać, bo ją potrzebuję, bo jak ktoś mnie zaatakuje, to ona by się raczej przydała. A tutaj mamy takie mini stanowisko, gdzie mogę sobie usiąść, no zejdź mi stąd, chłopie! Chłopie, nie siedź mi na moim krześle! Ja go stąd nie mogę wziąć, czekajcie, ja, ja go stąd nie mogę wziąć, patrzcie, on tutaj utknął, o, pojedź sobie w ogóle stąd, ja nie chcę cię w tym miejscu. Tu jest mój laptop, jakiś notesik, kalendarz, książki, no i tutaj jest również masa miejsca na przechowywanie przedmiotów, naprawdę, wszędzie w sumie tu można ukryć przedmioty. E, jest łóżko, takie eleganckie, tutaj zrobiłem z takich półpłytek kolorowych, no i tutaj mamy zegar, jakieś ciastka, coś takiego, ja nie wiem, to się po prostu robiło bardzo łatwo również z wełny i szkła, a wygląda kozacko. Ej, zobaczcie, tam Szymek sobie dekoruje swoje miejsce, swój domek. Ej, pewnie on już na pewno widział ten domek, bo ciężko go nie zauważyć, ale nie był jeszcze w środku, więc jestem ciekaw, jak on zareaguje na to wszystko, co się tutaj dzieje i w ogóle, jak mu się podoba ten cały domek.
A tutaj mam skrzyneczki, można sobie tutaj dać jakieś przedmioty. Na razie jeszcze nic nie mam, bo jeszcze nic z tamtego domku nie wziąłem, więc no, to wszystko jest do wzięcia. Dobra, idziemy po ekipę, idziemy najpierw po mojego młodszego brata, on zareaguje jako pierwszy. Aha, zobaczymy jego reakcję, jak on zareaguje na ten domek. Dobra, idę po niego, zamknę sobie tylko drzwi, polecimy sobie tutaj, gdzie on jest, czekajcie. Eee, a, jest w środku domku, dobra, wchodzę bez pukania, jak do siebie. Siema, Pickers Elu.
O, cześć brachu, powiedz mi, co to jest za wielka hawira?
No to jest dom, który jest moim nowym domem! Tak jest, to jest mój nowy dom.
Nie wierzę, czemu? Ja miałem mieć pierwszy mój domek.
E, ale nie zdążyłeś, no niestety, ja cię wyprzedziłem i teraz ja mam najlepszy dom na Kidowicach sezon dwa.
Dobra, dobra, spokojnie, jeszcze zbieram materiały, ale za niedługo zobaczycie największy i najlepszy domek na tej wiosce.
<laughs> E, co? Dobra, to w sumie jestem ciekaw, co ty tutaj wyczarujesz, pewnie jakąś pandę, ale zobacz! Mój dom jest potężny, jak ci się podoba w ogóle bryła?
Mm, taki klasyczny domek w swoim kolorze, podoba mi się tutaj ten kolor biały, ale najlepsza jest ta żaba na samej górze.
Tak, to jest tak ładne, tak długo robiłem tą żabę.
Nawet jej całej nie widać, ona jest tak ogromna.
Tak, trzeba z daleka właśnie patrzeć, ale mi się wydaje, że jak już wioska będzie większa, to to będzie wyglądać po prostu genialnie, najlepiej na świecie. Dobra, chodź, brachu, pokażę ci yy, środek domku, jak wygląda.
Jakie drzwi, dobra, za drzwi już masz plus punkt, będę zbierał punkty i potem podsumujemy.
Dobra, patrz, wpadaj, zobacz, jak to wygląda w środku, tak jest!
Okej, przestronny salon, telewizor z jakimś filmikiem.
Aha, aha, aha.
Creeper, ej, ja myślę, że tu creeper stoi, że zaraz wybuchnie ci ten domek.
Nie, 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 to jest po prostu statuetka creepera, o, tak jest! A tutaj kuchnia, o.
Widzę, że masz gości.
E.
Tutaj sobie nietoperz ogląda telewizję na kanapie.
<laughs> No nie, ale to ja ich tutaj nie zaprosiłem, oni sami mi do domku wchodzą, te wieśniaki też. Ja ich nie mogę stąd wygonić. To jest tragedia po prostu, oni nie chcą stąd wyjść.
Dobra, zostaw ich sobie, niech siedzą, fajny domek masz, oni takie biedne domki.
No w sumie tak.
Co w lodówce mamy? O nie, akurat zgłodniałem, a tu nic nie ma.
<laughs> No dobra, to jest świeża lodówka, jak tu nawet nie zdążyłem jeszcze przenieść przedmiotów. Człowieku, co ty oczekujesz?
Mhm, dobra, dobra.
Jak ci się podoba dół?
Podoba mi się tu, podoba mi się tu, ale punktację to jeszcze na samym końcu. Mogę zobaczyć większe piętro?
Ta, tak, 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 dawaj, tu jest mój gaming room, profesjonalny gaming room.
Ojej, jak to wygląda okropnie!
Co? Jak okropnie!
Dlaczego to jest tutaj? To powinno być odwrócone, żebyś nie wchodził po schodach, a tu takie coś.
No ale ty nie rozumiesz, gaming room tak działa, no przecież to jest typowo do nagrywania miejsce, jak to miałem zrobić inaczej, no nie dało się.
No dobra, no niech będzie ci, no ale to wygląda, jakbyś wchodził do jakiejś operatorki sto dwanaście normalnie.
<laughs> Dobra, ale no przecież to ma być gaming room do nagrywania, moje studio też tak wygląda w prawdziwym życiu, zobaczcie widzowie, też mam tutaj taką szafkę.
Okej. No, bez przesady, nie masz takiego fajnego widoku za oknem.
Yy, no dobra, może nie mam, ale taką szafkę też mam, no.
Na mój piękny domek.
No i co, no i co, zły jest ten pokój, serio?
Nie, ale faktycznie gitara, masz dwie gitary tak jak w normalnym życiu, no ale ten wygodniej mi się tu siedzi, masz jeszcze taką klawiaturę z klawiszami kolorowymi. Okej, okej.
Tak.
<laughs> Jest tu wszystko.
Jaki balkon!
Tak jest, ale on nie ma, uważaj, obudowania!
Ej, ale łatwo spaść!
No można, ale tutaj nie wchodzą dzieci, tak? Więc no wiadomo, że można spaść, ale może faktycznie go obuduję, no.
A, no ja tu wychodzę.
Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, dawaj do sypialni.
Tutaj widzę książki, dobra, książki, widzę, że czytasz coś. Jezu, już jest villagerów, cała wioska się zebrała ocenić twój domek.
Dawaj, dawaj. Tak jest i patrz, sypialnia z kozackim łóżkiem podwójnym.
No, o, i masz taki widoczek jeszcze na kolejny piękny domek.
Tak, wszystko. E, co? Tam nie ma pięknego domku.
No jak to nie ma? Mój domek to co? Jakie ciasteczka jeszcze podjadasz w nocy?
<laughs> Nie, nie, ja, ja to są po prostu tylko po to, żebym wiedział, po co wstać. No, w skrzynkach na razie pusto, bo jeszcze nie zdążyłem przenieść przedmiotów, a tutaj jest taki dodatkowy mini gaming room.
Aha. Kalendarz.
<laughs>
A, <chuckles> to raczej takie, takie biuro.
Tak, biuro, gdzie mogę sobie coś poklikać na laptopie i napisać coś w kalendarzu. O, dobra.
Okej, bardzo, bardzo dużo książek, ogólnie mega fajnie, przestronnie tu i piękne widoki są, tak, masz pośrodku wyspy, masz najlepsze miejsce na domek, no.
Tak, no, to prawda. Dobra, a jak oceniasz całościowo?
Całościowo uzbierałeś dziesięć na dziesięć punktów.
Co? Max! Tak jest! Dobra, to mi się podoba. W końcu jakaś dobra ocena. Dobra, chodź. Teraz idziemy po Werkę, zobaczymy, jak ona zareaguje.
A tu Vera jeszcze nie była, okej, myślę, że Vera oceni to trochę słabiej, bo nie lubi chyba tego twojego koloru.
E, co? Niemożliwe. Dobra, chodź, zobaczymy. Mi się wydaje, że lubi. W sumie jak każdy. Chodź ze mną. E, gdzie jest? Aha, Werka jest w swoim domku. Dobra. Wera!
Ejo!
Siemano! Zobacz, co jest przed tobą, patrz.
Elo, co tam? O ja, ej, nie widziałam tego!
No jak nie widziałeś, to jest ogromne!
Ej, nie, nie zwróciłam uwagi, przysięgam, wyszłam z tego domku i zwróciłam uwagę na ciebie i ty mówisz, jak ocenia, i nagle patrzę i normalnie twój domek, ej, nie widziałam, chodźmy szybko.
No.
Ej, jakby nie było, to u Wery z okna nie da się tego zobaczyć, teraz próbuję zobaczyć, nie da się zobaczyć od Wery z okna
Ej, no w sumie tak, bo...
No właśnie, sprawdźcie
twojego domku.
Serio?
sobie, ja serio tego nie widziałam.
No, zobacz sobie.
Ej, faktycznie, nie da... Ej, totalnie, to jak ty weszłaś na serwer, to faktycznie mogłaś tego nie zobaczyć. <laughs> Ale, ale dziwne, no w sumie tak, ty siedziałeś cały czas w domku.
No nie widziałam.
No to zapraszam ciebie na przedstawienie mojego nowego, najlepszego domku na Kidowicach sezon dwa, tak jest.
Ej, dobra, jest mega ładny, ale w twoim bardzo stylu. Hm.
E...
Nie zaskoczyłeś mnie w ogóle, Deyv.
No a co miałem zrobić z kamienia? No przecież wiadomo, że muszę mieć coś zielonego.
No, no dobra, wejdźmy.
Chodź do środka, patrz, jest, jest salon!
O! Jakie fajne!
Tak, mamy takie teraz trofea na Kidowicach. Bardzo łatwo się je kraftuje, więc pewnie też takie będziecie mieli w swoich domkach. Tak jest.
Ej, super!
<laughs>
I telewizor.
Tak, wszystko jest. Jest P S pięć, e, są książki.
Oj.
No, dosłownie wszystko tutaj jest, Wera, no.
A, zgasiłam, dobra, myślałam, że zepsułam.
E,
P S pięć, o, jaka szafka. Ej, mega, ej, mega ładnie. Nie topesz!
e, spokojnie, spokojnie, wystarczy kliknąć i on sobie odleci. O, proszę bardzo. <laughs>
Nie, nie!
Tak, sobie oglądał, co ty narobiłeś?
Ale co to w ogóle robi nietoperz? Co on tutaj robi? Czemu on jest w moim domku? Dobra, wypuśćmy go.
Trzeba go znowu usadowić, no nie!
Nie, no niech sobie leci, patrz, on chce wylecieć, ale nie umie. Dobra, na razie zostawimy drzwi otwarte.
No dobra, trudno.
E, patrz, Wera, bo tutaj też jest kuchnia.
Kuchnia, o, to mi się nie podoba.
Czemu nie?
Wybór tej podłogi mi się nie podoba.
No c...
I po drugie jest strasznie ciemno w tej kuchni.
No...
No bardzo ciemno i, i ten czerwony bardzo mi się gryzie. Nie, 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 Dave.
No, no ale no to jaki miałbym tutaj dać kolor, no?
Tu jest w ogóle zerowy y, styl i... Znaczy styl może ładnie, tak? Ale zerowy jakby dopasowanie kolorów, Dawid. Ty się nie znasz na modzie w ogóle.
No to jaki kolor byś tutaj dopasowała, architekturko?
Ja bym tutaj dopasowała na przykład coś w brązie, albo ewentualnie coś w czerni, szarości.
E... Eee, nie, co ty w ogóle mówisz? To by w ogóle nie pasowało.
Czerwony taki nie, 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 Dave, nie, ale to, to można tobie wybaczyć, nie przejmuj się.
<laughs> Co?
Górę mogę zobaczyć?
Tak, na górze jest mój profesjonalny gaming room!
Wera, powiedz, że to wygląda tragicznie, jak się wchodzi.
O!
<laughs>
Znaczy, ogólnie jest ładnie, ale wygląda to troszeczkę jak w takim studiu, studiu radiowym, można tak powiedzieć w sumie.
Jakie? Co wy mówicie za dyrdy małe? Nie mogę was słuchać, przecież to jest profesjonalny gaming room.
Ale są tak, trzy monitory, bardzo ładnie, komputer, mikrofon.
Tak, tak.
No dobra, no mogę ci trochę pozazdrościć tego.
<laughs> Haha, dzięki! A zobacz, co jest z tyłu, patrz!
O, i ten, kamerameny tutaj nawet są.
E, nie, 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 oni tu akurat pełnią funkcję nieproszonych gości, wyjdźcie mi już stąd! Nie da się ich stąd wykurzyć, no.
A no, tak im się podoba, ale ja się w sumie nie dziwię, no bo jest bardzo ładnie, tak?
A zobacz, tutaj są jeszcze gitarki, zegar, jakieś tutaj takie rzeczy.
Gitara, o faktycznie, bardzo w twoim stylu.
<laughs> Siema.
David, nie, gra- nie, nie mówiłeś, że grywasz w karty i w koszykówkę.
<laughs> E, no bo nie grywam, ale podobało mi się, żeby było takie coś ozdobione, więc no, więc sobie jest. <laughs> Haha, no.
Nie, no dobra, ładnie, ładnie.
E, tak, jest balkon, ale uważaj, bo nie jest ogrodzony!
O, i balkon.
Uwaga.
O nie, dlaczego?
E, nie wiem, bo nie starczyło mi już płotków.
Nie, to trzeba, trzeba to zmienić, Dave, trzeba, trzeba.
<laughs> Zmienimy, zmienimy później. Wchodź na górę, wskakuj na górę, zobacz sobie, co jest na górze. E, co robisz? Nie zabieraj mi diamenta!
Yy, oglądam.
Ta, oglądasz, chciałeś zabrać diament.
Jak dla mnie to jest najlepsze piętro, jakie jest w tym domku.
Oglądam.
E, co?
Village, o, mhm, bardzo ładnie, bardzo.
Serio wam się sypialnia najbardziej podoba?
Super,
Tu jest najlepsze
No nie no.
super jest. O, i tutaj na przykład ten gaming room, ten jakby gaming, yy, yy,
pomieszczenie w tym całym domu.
<laughs> Room?
prawda, biurko wygląda lepiej. Lepiej wygląda.
No co? To wygląda lepiej?
To jest właśnie w takim stylu Wery.
Nie,
Minimalizm.
Tak, bardzo ładnie to wygląda.
żartujecie sobie, przecież...
I o, i ciastka!
Nie no, proszę was. Nie no, ej, nie jedz moich ciastek, połóż je!
Oj.
Wera, szybko jedz!
Masakra, zostawcie moje ciastka, nie możecie ich dotykać.
No dobra, Boże, a skrzynki? O, pusto, pusto, tutaj widzę, że...
Na razie pusto, bo wszystko jest tam.
Książki, Dawid, czy ty lubisz czytać? Tyle książek?
Tak, jestem, jestem oczytanym człowiekiem, lubię czytać różne powieści.
Ciekawe, wydaje mi się, że w życiu książki jednej nie przeczytałeś, ale dobrze.
Nieprawda, nieprawda, przeczytałem y, tego, małego księcia, dobra. <laughs>
Tutaj znowu nieogrodzone, no i zobacz, widzisz, tak się może stanąć i co wtedy?
No i wtedy sobie łamiesz nogę, ale chyba raczej nikt nie wchodzi po prostu sobie od tak na balkon, co? A przynajmniej ja tak nie będę robić.
Dobra, ja tutaj zauważyłam jakąś nowość.
Co?
Te drabinki są jakieś takie zielone.
Tak, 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 bo da się takie zrobić, one są kozackie. Stwierdziłem, że bardzo będą mi pasować do wystroju.
A można z pomarańczowym?
E, E, chyba tak, chyba tak, też chyba można, no.
Serio?
Każdy chyba kolor można tak zrobić, no, tak mi się wydaje.
Jo, super, to zrobisz mi.
Dobra, no to w takim razie chodźcie, chodźcie tutaj na zewnątrz. I Werka, jak ty jeszcze oceniasz mój profesjonalny nowy domek na Kidowicach?
Ja, no powiem szczerze, wydaje mi się, że ja zrobię lepszy, ale jeszcze nie mówię, bo jeszcze nie zrobiłam, ale jak na razie to oceniam ten domek na y, dziewięć na dziesięć.
Co? E, o.
Tak.
Okej, czyli dwadzie- dziewiętnaście na dwadzieścia punktów deyv zdobyłeś.
To jest praktycznie maksimum.
O, zróbmy sobie taką skalę i zrobimy sobie jakąś książkę, tylko ja nie mam przy sobie książki, ale zrobimy sobie takie podliczenie i będzie z każdą osobą, która dołączy kiedykolwiek na Kidowice i będzie miała swój domek, to będziemy do tej książki zapisywać tą punktację.
E? No.
I teraz jest na przykład jeden na dwadzieścia, ale kiedyś zwiększymy tą punktację, na przykład jak będzie pięć osób, no to będzie jeden na czterdzieści, wiecie, o co chodzi?
Dobra. Aha, dobra, to tak zrobimy. A najważniejsze chyba teraz jest to, żebyście to wy, widzowie, ocenili ten domek w komentarzu.